Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jestem Mateusz, to jest Bumshak, czyli pierwsza modyfikacja do Gothic dwa, Noc Kruka. Ale tutaj mamy taki fajny klimacik, taki ponury, łudzący, przypominającą polską jesień, zimę, lato, a, no i wiosnę. E, a, to Górnicza Dolina, a to w sumie ciężko się tutaj nie pomylić. No dobra, e, moi drodzy, mamy się udać naszym bojowym orkiem na bojowe zadanie. Dostaliśmy od naszego starego na, na, nadga, nadga, jak on się kurde nazywał? Nie powiedział mi. Ale mamy iść do Nurszaka od Nanga, Nangasza, Naszgasza, coś takiego. Yy, tej, taka mgła, gęsta jak mleko i obudził się we mnie ork Eta. Yy, że nie wiem gdzie idę, ale dobra, tam jest wieża, tu pytańczkę, ja mam iść koło bramy? Okej, naprzeciwko głównej bramy. A jestem ciekaw jednej rzeczy, bo tutaj zabijaliśmy Hoszpaka. Yy, i mogliśmy też zabić Urszaka, znaczy w zasadzie mogliśmy zabić każdego. Pytanie, czy tutaj stoi Hoszpak, Urszak, czy nie ma nikogo? O, chyba odpowiedź C. Ano, ano, nie ma nikogo. Czy w tym namiocie będzie coś przydatnego? Oczywiście, że nie. No widać, widać nie, no ta gra jest naprawdę kanoniczna, tak? Nie ma Urszaka, nie ma Hoszpaka i nie ma żadnych itemów porozrzucanych po obozach. No normalnie Bezimienny wszystko wyczyścił. No co, co za hiena. Dobra, trzeba pamiętać o jednym, że nasz Urszak jest y, typem y, orka, który lubi się wypierdzielić na łeb. Więc nie warto tutaj sobie tak y, chycać nieostrożnie, lepiej to robić ostrożnie. A ciekawe, czy jest... Chociaż nie, bo Gilberta nie było już w dwójce. Nie, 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 nie. Gilberta nie było w dwójce. Była chyba notatka po nim. Albo książka, ten almanach opętanych. Tak mi się coś kojarzy, ale nie jestem pewien. Dobrze, a jakbym, a jestem w stanie zabić e, orkę elitę? Jestem. Nie jestem. No, dla, ale dlaczego cała horda się na mnie rzuca? O nie, ty debilu. Wiecie, dlaczego chciałem go zabić? Bo mm, byśmy sobie zebrali jego miecz. A co pamiętać o tym, że przecież yy, my tutaj mamy chyba nieograniczony poziom siły. W sensie zakładam, że już na starcie mamy bazowo tyle siły, żeby móc unieść każdy miecz. No bo yy, nie rozdajemy żadnych statystyk ani nic. Więc dziwne, gdyby było inaczej. Yy, aczkolwiek powiem szczerze, że nawet ciekawie się walczy tym orkiem. Aczkolwiek jedyna sensowna walka to jest walka lewo-prawo.
Inny typ machania tą siekierką nie ma najmniejszego sensu. Dobra, ciekawi mnie, co się stanie później. Czy dojdziemy do Khorinis? No bo tak, yy, na pewno tam gdzieś przy Cytadeli byli łowcy smoków, nie? Więc ja zakładam, że przyjmiemy sobie, zrobimy szturm na zamek i później jakieś questy będą nas wysyłały do yy, tłuczenia yy, reszty ludzi. Bardzo dobrze, świeża krew dla hordy. Widzisz ten zamek? Niedługo zamieni się w grób dla wszystkich broniących go ludzi. Mora, yy, nie Mora, tylko Bumszak. Mistrz wysłał szpiega do zamku. Ludzie uważają go za jednego ze swoich. Gdy nadejdzie odpowiedni moment, on otworzy bra- nam bramę. To Bezimienny? Wrócił się z Irdorat? Wedrzemy się do środka i wykorzystując moment zaskoczenia posiekamy ludzi na kawałki. Najpierw jednak musisz dla mnie coś zrobić. Nazbieraj mi kwiatków, bo mojej starej chce się jeść. <laughs> Potrzebujemy wsparcia wszystkich hord, które stacjonują wokół zamku. Udaj się do trzech oddziałów, porozmawiaj z ich przywódcami, hersztami i przynieś mi ich pierścienie. Będzie to znak, że są oni gotowi. Gdy będę miał wszystkie pierścienie, zezwę wróg Goraka i rozpocznę szturm. Hersztów Tumpaka, Durkasza i Farroka znajdziesz przy ich oddziałach w pobliżu zamku. Rozpoznasz ich po toporach. Za hordę! Za hordę, Nurszaku! Dobra. Pytanie, czy to jest po prostu od Anasza, od Annasza do Kajfasza, czy od Ananiasza do Kleofasa? Eee, taki kurde nawiązanie. Kto, kto zna literaturę młodzieńczą? Nie wiem, czy jest w ogóle taki termin, ale jest, bo ja go ukułem właśnie. To zrozumie, o co mi chodzi. Ale pięknie nam tu wyładniało. E, no dobra, jakby ktoś nie zrozumiał, to służę pomocą. Jest taka książka napisana przez René Goscinny'ego i wyrysowana przez y, pana Jacques Jacques Sempé pod tytułem Mikołajek. Cała seria w zasadzie. Ale to zaraz. For the Horde! For the Horde, wojowniku! Niech no zgadnę! Chcesz mój pierścień? Ha! Myślisz, że oddam swój pierścień pierwszemu lepszemu idiocie? <laughs> Jak chcesz dostać mój pierścień, musisz udowodnić, że jesteś tego wart. Zdobądź róg cieniostwora. Znajdziesz go w małym lasku niedaleko miejsca, gdzie pędzą rum. Rozejść się. No dobra. No i właśnie w, w Mikołajku, poza tytułowym bohaterem Mikołajkiem, był Ananiasz, czyli najlepszy uczeń w klasie, no i Kleofas, najgorszy uczeń w klasie. <laughs> Choć y, były momenty, jest dokładnie jedno y, opowiadanie, W którym to Kleofas staje się pupilkiem, a Ananiasz staje się tragiczny. Jest to zajebiste opowiadanie. Ja miałem, nie wiem, nie chce mi się szukać, ale bym wam pokazał, bo wychodziły takie krótkie, yy, widać, widać, o, na czole pokażę, takie krótkie, yy, krótkie, no krótkie i małe, w sensie mm, inaczej, krótkie zbiory, o, bo tam było po, nie wiem, po parę opowiadań i mam też taki duży, gruby, yy, biały mam ten. Wiem, że był czerwony, ja go nie miałem, kuzyn go miał. No i wyszło po latach, już po śmierci René Goscinny'ego, wyszła taka też tej wielkości, niebieska. Później już przestałem śledzić. Zaraz sobie dokończymy. Mam, napiłem cienia stwora i mam przy sobie jego róg. Ha! Nie spodziewałem się tego po tobie. Dobrze, masz tu mój pierścień. Rozejść się. Pierścień herszta. No i essa. Ehm... No, e, właśnie wyszło to niebieskie. Mm, to było chyba nieznane przygody Mikołajka, to było to chyba jego córka ogarnęła jeszcze jakieś rękopisy i później nie wiem, czy ona to dopisywała, czy wydali to takie, jakie to było. E, w każdym razie nie było to już aż tak dobre, ale jakby mnie się tam to w miarę podobało. E, była już mm, troszeczkę nowa kreska, kolorowa przede wszystkim, bo oryginalne Mikołajki wychodziły bez koloru, z tego co pamiętam. For the Horde! Za hordę wojowników pewnie chcesz dostać mój pierścień, jednak w zamian musisz mi coś przynieść. Chodzi o miecz. Popatrz na te topory, wyglądają jak gówno. Zupełnie bezkształtne. Kiedyś mieliśmy piękne miecze, to były dobre czasy. Teraz jaszczuroludzie mają nasze miecze. Chętnie obiłbym jednemu z nich pysk i przywłaszczył sobie taki miecz. Jednak jak sam wiesz, są to nasi sojusznicy. Niestety jako herszt nie mogę sobie na to pozwolić. To byłoby niedyplomatyczne, sam rozumiesz. Ty mógłbyś to zrobić, jesteś tu nowy. Nikt cię jeszcze nie zna. Jeden pędzi sobie rum w namiocie na wzgórzu. Przynieś mi jego miecz. Szkoda, że ci te moby i te rzeczy się respią dopiero po questie. Ale nieważne. Mm, wracając do Mikołajka, były y, też te takie krótkie y, właśnie zbiory. Ty, a to ty już mnie, tak? To nawet nie dałeś mi czasu na zapis. Stary, e, nie po... O ty! No, może jednak zrewitalizuję swoje poglądy na temat niezapisywania, bo jestem na strzała. <laughs> Ale on tak śmiesznie dupkę wypina. <laughs> Ja cię nie mogę. To jest... <laughs> Ej! Aha, no tak. Chciałem powiedzieć, że to już lepszy broń, ale muszę ją oddać.
Nie podoba mi się to. No ale dobra. Ty, to, to w sumie nawet tu jest taki spory poziom trudności, bo ja nie mogę się nawet przespać, nie? Tylko muszę liczyć na te potki. Na szczęście jestem mistrzem grania w Gothica. Eee, także damy sobie radę. Czy jak to będę trzymał, to ci tego nie oddam? Oddam ci. O, zabierałem jeszcze człowiekowi miecz. Mam go przy sobie. Bardzo dobrze. Popatrz na to. Tak powinno wyglądać ostrze, nie sądzisz? Jest do niczego. He, co taki młodzik może wiedzieć o broni? Mniejsza z tym, masz tu mój pierścień. Śmierć ludziom, wojowniku. Ty, a jakbym cię... Nie, bo to postać fabularna, to wiecie, jak jest. Aczkolwiek wydaje mi się, że te, te ich miecze, elit, to one są dużo lepsze chyba, bo one sto dwadzieścia obrażeń miały? Nie, bo nigdy nie latałem z orkową bronią w Gothicu. Zawsze to, to, to był syf na, na sprzedaż, nie? Ale... Tak mi się wydaje. To dosyć dziwne, że... E, Elita, Herszt, to nawet wyżej niż Elita, nie ma broni elity? Dosyć dziwne. No ale dobra, jest Durkasz. Z tobą też miałem chyba pogadać, nie? Tak, tak, tak. Ja wiem, że ty wiesz, że chcę pierścień. For the Horde. Co rozumiesz przez For the Horde? Śmierć ludziom! Zabić! Zniszczyć! Zdeptać! Oni zabili Hoszpaka, naszego pełnego chwały wodza Hoszpaka! Wysłali przeciwko nam szaleńca z płonącym mieczem, który przebił się przez nasze szeregi i szlachtował nas jak owce przeznaczone na rzeź. Ale nasza zemsta będzie okrutna. Każdy w zamku zostanie rozszarpany, jego członki będą rzucone wargom na pożarcie! <laughs> Jednakże nie ruszę do walki bez wsparcia ze strony jednego z szamanów. Z naszej starej wiosce, przed zawaloną świątynią, czyje szaman Horananak. Horanak. Horanak. On jest bratem Hoszpaka. Znajdź go i wyproś o duchowe wsparcie dla nas. Jak ci się uda, to oddam ci mój pierścień. Rozumiem, że o ten obóz chodzi. Cześć. Atencjuszko. No dobra. Swoją drogą możemy sobie troszeczkę podgłośnić muzyczkę. Ja wiem, że ja ją trochę... Ale jest nawet całkiem głośna. Dobra, bo nie wiem, takie jakoś nierówna jest ta, ta głośność tutaj. O nie, brzytwy. Brzytwy! Ej, nie da się chycać orkiem podczas biegu. Ale gówno. Gdzie mnie chcesz zaatakować? Ty śmieciu! Mnie chcesz zaatakować? Ja ci dam! Nie ze mną te numery, Brunner!
A z was coś mogę zebrać? Nie ma czego rabować. No to nie ma po co was tłuc. Szkoda, że nie ma tu żadnego mm, powo- powodu do eksploracji i, i no, no to ubogi ten modzik, to trzeba przyznać, nie? No pierwszy modzik, znaczy pomysł oryginalny i fajny, nie? Mamy, kurczę, mm, gramy orkiem. To jest y, jedyny taki mod, w którym sobie gramy orkiem i to jest spoko. Ciekawe, że odbudowali tutaj obóz, który w, w tak naprawdę w dwójce był nieaktywny. Stój! Horda! Ranga! I imię! Nurszak, wojownik, Bumszak. Świeża krew prosto z frontu, co cię tu sprowadza? Chcę poprosić Horanaka o duchowe wsparcie dla wojowników, którzy mają przypuścić szturm na zamek. Dobrze, możesz przejść, tylko żadnych głupstw, rozumiesz? Rozumiem. Kuźde, jestem orkiem. Ciężko, żebym miał złe te pomysły dla hordy. Swoją drogą zwiedźmy sobie tutaj, chyba że nie mogę. Elita, nie, nie mogę sobie wejść. Aha, tutaj jest zawalone, tak? Gumpak. No nie, nie da się tam skoczyć. Chociaż jakbym... Pytanie, czy orkiem da się wspinać tak normalnie. Ale chyba się da. Zobaczmy sobie to. Gawaza duda. No, powiem tak. Drzewo wyrośnięte na skałach. No jakbyś ty zrobił taki hyc jak owa. No właśnie taki hyc. No, hopie, ale skoku do góry to cię chyba nauczyli, nie? Hoszpak, znaczy ty. To nie jest skok w dal. Nie, nie umiesz. Ani w skok wzwyż, ani w skok w dal, stary. No jesteś beznadziejny w tej kwestii. Dobra, idziemy do Nora... Horanonanaka. Horanaka. Horanak. Za hordę, czcigodny Noranak... Ho, Horanaku. For the horde, wojowniku, co mogę dla ciebie zrobić? Dowódca Durkasz prosi cię, abyś udzielił duchowego wsparcia wojownikom, którzy mają przeprowadzić szturm na zamek. Durkasz mówisz? Hmm, znam go już bardzo długo. Mam coś, co mu pomoże. Przekaż mu ten talizman, pomoże mu w bitwie. Niech przodkowie mają nas w swojej opiece. Dziękuję, czcigodny Horanaku. Przepraszam, czasem mam takie zapędy dublażerskie. W sumie mm, miałem parę możliwości dubbingowania rzeczy do Gothica, ale chyba nigdy finalnie nic z tego nie wyszło. Yy, w sumie może powinienem? A, lubię się tak pobawić głosem, tak? Można z tego coś fajnego zrobić. Poza tym to zawsze yy, po pierwsze cegiełka do gotikowego yy, community.
A po drugie, zawsze to jakoś yy, pewna forma samoszkolenia, nie? Z którą kocham, bo zawsze lubię drogę, a nie cel. Jakby, tam wiecie, no jak cel się osiąga, to satysfakcja jest za przejśniętą drogę, a niekoniecznie za... A co on mi dał w ogóle? A. Yy, za przejśniętą drogę, a niekoniecznie za sam cel, nie? Jakby... Jak yy, droga była prosta, to nieważne jaki był cel, nie da to satysfakcji. A jak było ciężko w kurwę, to zawsze mówisz sobie, a dałem sobie radę, nie? Rozmawiałem z chora... Rozmawiałem z Choranakiem i mam dla ciebie talizman. Doskonale! Masz mój pierścień, wojowniku. Już nie mogę się doczekać chwili, w której skopiemy tym herlakom tyłki! No dobrze, no to chyba czeka nas jeszcze szturm na zamek. W takim układzie. Ciekawe, czy dostanę pancerz. Znaczy mi się wydaje, bo ja oglądałem z tego serię yy, u pewnego starego youtubera, znaczy starego, starszego ode mnie i starszego kanałem na pewno ode mnie, yy, w dużej mierze gotikowego, ale nie powiem wam kto to. W każdym razie jest to yy, persona, która <laughs> jest jak J J Joker, tylko że częściej wraca. <laughs> Tak bym powiedział. Dobra, zróbmy sobie zapis, bo to może być szturm. E, łyknijmy sobie potę. Wy... No właśnie, ja też chcę pamiętać o tym, żeby wyginać. Dobrze siedzieć. No co, koteczek, ty tak patrzysz na mnie, tak. Oj, taka bestia jest, taka bestia. A czemu to są paznokcie na twojej... Ty? Nie wolno. Nie wolno na mnie. Na mnie z zębami i łapami nie wolno. No. Kurwa, dotkłem cię i teraz się musisz umyć, tak? Nie no, fantastyczna jesteś. Przyniosłem pierścienie ze wszystkimi... Rozmawiałem ze wszystkimi hersztami, są gotowi do szturmu. Oto ich pierścienie. Mam nadzieję, że ten, ten głos nie kuje w, oczy, w uszy. Nareszcie! Dobrze się spisałeś za swoje zasługi. Podnoszę cię do ranki elitarnego wojownika. Masz tu nową zbroję i broń oraz kilka napojów leczniczych. Zatnę teraz róg Goraka, dając sygnał do ataku. Śmierć ludziom! Jesteś gotowy? Jesteś gotów? Tak! Jestem gotów! Śmierć ludziom! Łocie, ty! O kurde. Ej, to ja mam lepszy miecz niż dałem temu gościowi miecz jaszczuroludzia. sto obrażeń, a tamten miał chyba osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt? Ty, już jest rozdział trzeci. No mówię, to jest na trzy cztery odcinki. Ten. Trochę za głośno. Ale już nie, nie, nie podciszę tego. Tylko władza tu, ale kurde, te orki tutaj, a te w tym remake'u, Boże, jakie to gówno jest w tym remake'u. No wiem, nie podobają mi się, jak moby mi się podobają, tak orkowie, tragedia. A jeszcze ten ork w pancerzu, nie wiem, to jest ork elita, ork wojownik? Tragedia. O ty!
Ty śmieciu, jak śmiałeś mnie zaatakować? O kurwa! Tego się nie spodziewałem. Dobra, trzeba wypić potkę. Jeszcze raz. Zrobimy sobie zapis. Jasne, jasne.
Znowu jedna z tych.
Jednak rycerz to rycerz. Dobra. Nie ma źle. Dawać mnie tych...
I jeszcze jeden parszywy stwór załatwiony!
No padnij trupem! No, liczyłem, że macie troszkę lepsze te miecze. Dobra, pozabijamy sobie jakichś rycerzy. Mój. Mój. Kurde. Ojoj. Miecze dwuręczne paladynów, jasne. A nie macie tu czegoś takiego lepszego może? Nie, osiemdziesiąt. I to w dodatku dużo krótsze. Kurde bele. No pozbieramy sobie, co by nie. Czy to jest ten Feros? Nie, nawet nie wiemy, kto to jest, no bo w sumie to logiczne. Lekki dwuręczniak, ha. Elita elitą. Miecz dwuręczny. Tutaj raczej nikogo nie powinno być. Powinni być ee, w środku i powinni być tutaj, nie? Pytanie, czy tutaj ktoś jest. Czy oni jeszcze walczą, czy już nie walczą? Nie. O! Wbili tutaj już ten. Tego, tego. Urszak! Ty zdradziecka szmato! Śmierć ludziom, dobra. Farok. Za, ho za hordę, Farok! Za hordę, Bumszak! Czcigodny Urszaku, to dla mnie honor móc walczyć w waszej sprawie, a nie naszej sprawie. Dziś jest dla nas wszystkich wielki dzień, Elito. Zamek w końcu upadł, a śmierć Hoszpako została zadość uczyniona. Ale twoje zadanie jeszcze nie dobiegło końca. Dowódcy paladynów żyją i zmierzają w kierunku przejścia do Khorinis. Udaj się tam czym prędzej i przetnij im drogę. Gdy zwyciężysz, nadam ci tytuł Herszta. Niech cię prowadzi mądrość naszych przodków.
Seriously? Jakby ja w dwa odcinki zostałem orkiem wojownikiem, orkiem elitą i orkiem hersztem? Jakby to, to się... A, te... No spoko. A w ogóle mam, mogę, mam ten pancerz... Aha, orkowa zbroja. Tylko tak po prostu jest. No dobra. Znaczy ja mogę to zdjąć? No i patrzcie, kurde. To... Tak wyglądały zbroje w Gothicu. Orkowa miała te takie jakieś kolce, ten ork był zarośnięty, kurde. Taki, taki zielony, taki... Nie wiem, przypominający garbatego Ruska. A z twarzy to taka krzyżówka Ruska i Niemca. A no to, nie wiem, to co w tym remake'u to jest jakaś porażka, kurde, no. No już jak to oglądałem pierwszy raz, drugi, trzeci, no to nie wiem, ci orkowie... Wszystkie inne zmiany, te pełzacze, gobliny, chociaż animacyjnie no to tam jest porażka, nie? No ale to cały Gothic Remake cierpi na te animacje fatalne są. Wszystkiego. No nic, no zobaczymy co będzie. Ty, no chłopie, no jak ty będziesz mi atakiem z szarży majtał? O ty! Jak będziesz mi atakiem z szarży majtał, urszaczku, znaczy bumszaczku, no to się nie dogadamy. No, ale trzeba zaczynać pić od najsłabszych potek. No dobrze, że nie ma ich dwóch, kurczę, do, do dwóch y, tych to by mnie porobiło. Pytanie, czy... Nie, chyba hapeki też nam zostają na tym samym poziomie, pomimo pancerza. Pytanie, czy ten pancerz nam coś daje. Stestujemy, co? Zobaczymy, jak pójdzie mi walka bez pancerza. A z. No bez pancerza ewidentnie łatwiej, nie? <laughs> Jestem po prostu szybszy. Staszek szybki jest. No dobra, no to stestujemy sobie na następnym o, o tym paladynie. No ale no, no to, to jest fakt. Jak yy, jesteś ten. Ty, no te hity takie same. A spróbujmy z. Ej. Ty! Hopie! Ej, nie! Chociaż może mu hit nie wszedł po prostu, ale widziałem, że po kresce hapsa.
Wiecie, co jest najgorsze? Jak robisz ten atak z szarżą... Patrzcie, ja wam pokażę. Robię atak z szarżą. I to był atak do przodu od razu, nie? Ale jak zrobię tak... O, ty, a teraz weszło. To dlaczego wcześniej nie chciało tak wchodzić? Bo nie mogłem sobie tak sparować, wiecie o co chodzi. Jak to w-, zwykle mamy w zwyczaju, nie? Bo atakujesz sobie fajnie do przodu i atakujesz i co? Cofasz się, w sensie... <sighs> Dajesz atak do tyłu, żeby sparować. No utop się w końcu. Chopie, mam ważniejsze sprawy niż jakieś topielce, co? Wiesz, do kogo ty mówisz, człowieku? Znaczy, człowieku, topielcu? Atakujesz tego. Eee, prawie herszta. No, po co, po co ja się mam bić? Ja od tego mam ludzi. Łatwo. <laughs> Ale no kurde, no szczerze mówiąc, no po co mam tu te moby, skoro nic mi to nie daje. Ale to czyżby był koniec? Nie wiem, nie, nie kojarzyło mi się, żeby to było aż tak szybkie. To tak szczerze, to w zasadzie co ja tu będę miał robić, skoro zostałem hersztem? To co, bo mam dalej słuchać poleceń? To już się kupy nie trzyma. Kurde, ty, ja inaczej zapamiętałem tę modyfikację, tak troszkę lepiej. No dobra, zobaczymy. Urszaczku. Zabiłem dowódcę paladynów. Wykonując te wszystkie zadania, okryłeś się chwałą. Niniejszym nadaję ci tytuł Herszta. Oddaję też w twoje ręce dowództwo nad zamkiem. Oby trwał pod twoją komendą, nigdy nie powrócił w ręce ludzkie. Herszt orków, rozdział czwarty. Lel, to było szybkie. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że na ten moment wam wystarczy. Co, co, co ciekawe, pojawił się tam smok. Ciekawe, co to za smok, bo przecież yy, yy, wszystkie smoki żeśmy wybili jako bezimienny. Bezi, bezi, bezimienny. Więc yy, no, zrobimy sobie jeszcze jeden odcinek z Ruszaka, w, w, znaczy z Bumszaka w takim układzie. E, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Gothic. Bumszak. Widzimy się jutro. Pewnie w ostatnim odcinku. Trzymajcie się ciepło, pa pa!